Druga niedziela zwykła, rok B. Kolor szat zmieniamy na zielony. Będziemy się modlić, aby Wszechmogący Bóg, który rządzi niebem i ziemią, obdarzył nasze czasy pokojem. Czytania. Pierwsza Księga Samuela, Psalm 40, pierwszy list do Koryntian, Ewangelia według świętego Jana. Pierwsze czytanie. Imię Samuel znaczy Bóg usłyszał. Bóg przygotowywuje go do tego, by młody prorok potrafił usłyszeć jego głos. Obie księgi Samuela stanowiły wcześniej całość. Opowiadają o tym, jak naród wybrany otrzymuje kogoś, kto go zjednoczy. Króla. Imię Samuel znaczy Bóg usłyszał. Bóg, mimo że niesłyszany, wciąż wraca i woła Samuela. W wołaniu tym daje się nawet zauważyć narastające napięcie i nadzieję. Za czwartym razem, kiedy Bóg staje nad śpiącym chłopcem, woła z przejęciem: Samuelu, Samuelu. Podwójnie wypowiedziane imię pojawia się także w historii Abrahama, gdzie oznacza pośpiech i przejęcie. To sugeruje, jak bardzo zależy Bogu na spotkaniu z Samuelem. Bożej determinacji i jego wyborowi Samuel zawdzięcza swoje powołanie i drogę, która się przed nim otwiera. Jak słyszymy w ostatnim zdaniu czytania, Pan będzie towarzyszył Samuelowi, nie pozwoli upaść żadnemu z jego słów na ziemię. Psalm. Pieśń człowieka świadomego swego wybrania przez Boga i to od wieków. Fragmenty psalmu cytuje list do Hebrajczyków w zaskakującym znaczeniu. Usłyszymy dzisiaj fragmenty pierwszej części psalmu 40. Najistotniejsze z punktu widzenia liturgii są wersety drugiej i trzeciej zwrotki. Mówią o kolejności powołania człowieka przez Boga. Najpierw słuchanie, potem odpowiedź i czynienie woli Bożej.
Drugie czytanie. Moje ciało nie do końca do mnie należy. Święty Paweł. Ciało wasze jest przybytkiem Ducha Świętego. Bóg mieszkający w moim ciele to integralna część mojej osobowości. Nasze ciało należy do Ducha Świętego, który w nas mieszka. Jesteśmy Jego szczególną własnością i przybytkiem. To nie więzienie i wór na grzechy, ale integralna część naszej osobowości, wypełniona Bożą mocą i obecnością. Chrystus przez swoje wcielenie, śmierć i zmartwychwstanie uświęcił ludzkie ciało, wypełnił je duchem i uczynił prawdziwą przestrzenią życia i realizacji naszego człowieczeństwa. W ciele realizuje się nasze powołanie. Ewangelia. Jan Chrzciciel wskazuje swoim uczniom Jezusa i traci ich. Odtąd chcą być przy boku Mistrza, Nauczyciela, Mesjasza, Baranka Bożego. Na głos Jana uczniowie bez wahania wyruszają śladami Jezusa. Jan pozostaje na brzegu Jordanu, wbity tam niczym drogowskaz. Traci swoich uczniów, którzy od tej pory idą za Jezusem. Pójście za nowym mistrzem, choć odważne, jest jednak zaledwie początkiem historii ich powołania. Wkrótce przekonają się, że szybko podjęta decyzja wymaga pogłębienia. Podsumujmy. Trzy najczęstsze słowa dzisiejszej liturgii słowa wskazują na osoby: Pana, Samuela i Helego. Są jeszcze inni: Jan Chrzciciel, Andrzej. Ale spod tych różnych imion, dominujących w chmurze słów, przebija się inne słowo, inna idea, ukryta nie tyle w słowach, ile postawach. Samuel, sługa, który słucha. Psalmista, wdzięczny Bogu za to, że mu otworzył uszy. Dwaj uczniowie, wśród nich Andrzej, usłyszeli swojego mistrza kierującego wobec Jezusa określenie „Oto baranek Boży”. Wspólna postawa, sługa, który słucha.
Nie bez znaczenia jest to, że tam, gdzie psalmista mówi: aleś mi otworzył ucho, cytujący go autor listu do Hebrajczyków napisał: aleś mi utworzył ciało. To święty Paweł podkreśla godność ludzkiego ciała. Tajemnica powołania tkwi w słuchaniu. Wszystkie teksty i rozważania zaczerpnięte zostały z książki Zaufaj Słowu, jutro niedziela, rozpoznaj w nim Boga, rok B. Autorstwa księdza Przemysława Śliwińskiego i księdza Marcina Kowalskiego. Wydawnictwo Stacja 7. Zachęcamy do lektury całości. Błogosławionej niedzieli.